I się widzimy na dole, dobra?
Dobra. Idę.
Gdzie ty masz tą przepaść?
Tu obok.
Pod spodem?
Jest, no. No przecież ty żeś...
Wiem, wiem, to jest najgłębiej, tak. Ciekawe dlaczego.
Nie wiem. Ten techniczny tunel. Ten na kable.
A, możliwe. Podłoga była na wysokości mniej więcej tej wody. Albo ciut wyżej i pod spodem normalnie...
Tu już nie przejdziemy, a tam coś fajnego jest.
I pod spodem normalnie kable biegły pewnie, instalacja.
No poczekaj, tu coś jest. O, tu coś też jest. O! To jest bardzo szerokie. I tu jest następne wyjście jakieś. Zobacz, tu są następne jakieś te wrota.
Fajne, nie?
Tak.
Ma to swój klimat.
Ma. Wyjątkowe. Dobra, idziemy dalej. Bo szkoda czasu.